Zapraszamy.
Damy radę.
Siema,
Była jazda. Tak, o, dzień dobry.
Jak masz na imię i jaki kierunek?
Nazywam się Konrad Egieniak, jestem z trzeciego roku dziennikarskiej komunikacji społecznej w Opolu, semestr piąty.
No i jak ci poszło na rekrutacji?
No, nie powiem, nie powiem.
Było ciężko?
Wyglądali na lekko zdegustowanych, acz myślę, że zdobyłem ich serce.
Czy warto było się stresować?
Um, hmm. No, jeszcze się trochę stresuję.
Tak?
Znaczy, jestem taka podniecona.
Co, o co pytali cię?
Rekrutacja do radiosygnałów zakończona. Jakie będą jej efekty?
Efekty będą takie jak zawsze. Prawdopodobnie nie zostaną wszyscy przyjęci, ale zdecydowana większość zostanie. Z tego przejdzie przez kolejne etapy rekrutacji. Część się wykruszy, no i zostanie, zostaną najlepsi.
Jak szef anteny postrzega nowy narybek?
Są nowe osoby, które coś już potrafią, są osoby, które nie mają żadnego doświadczenia. Myślę, że to będzie obopólna korzyść. Będą osoby, które się dużo nauczą w radiosygnałach, ale będą osoby, które już będą mogły dać dużo radiosygnałom.
Kiedy będziemy znali wyniki rekrutacji i kiedy e, nowi radiosygnałowicze e, dołączą do ekipy?
Nowe osoby, które przyszły na rekrutację, pojawiają się już wśród ekipy Radiosygnałów, czyli tych osób, które już pracują, pojawią się piętnastego października. Wtedy też, kiedy będzie otwarcie Studenckiego Centrum Kultury.